Dzień dobry moi drodzy, witajcie w niedziela u nas. Nowy vlog, u nas tak jak mówię niedziela. Wczoraj nagrywałam dla Was nasze spotkanie z Bibi, już sobie też zmontowałam tego vloga i e, będzie on na kanale oczywiście przed tym filmem. No i dzisiaj właśnie taki pierwszy dzień jakby, kiedy Bibi będzie już z nami od samego rana, wiecie, to była też nasza pierwsza noc mm, i chciałam Wam troszeczkę opowiedzieć, co się wydarzyło, jak to było, jak to przebiegało. No i tak pomyślałam, że właśnie przy makijażu to będzie idealne, e, idealna opcja, żeby sobie pogadać. Słuchajcie, pokażę Wam tylko, bo znalazłam próbkę mm, takiego podkładu z Yves Saint Laurent. On był, jest bardzo ciemny. Zobaczcie. Widzicie to? To jest totalny brąz, więc e, no na mnie właśnie za ciemny, ale postanowiłam go dodawać do tego maczka. O, <laughs> do tego maczka, bo tak jak Wam wspominałam przy okazji, gdy pokazywałam Wam, że no właśnie musiałam sobie jakiś przyciemniacz kupić, kupiłam taki podkład z Lirene, on też jest właśnie spoko do mieszania, ale postanowiłam właśnie też tą próbkę zużyć. No i powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie się ten e, duecik u mnie sprawdza, także taka ciekawostka. E, I kochani, słuchajcie, wczoraj my z Nadeńką byłyśmy tak y, przepełnione tymi emocjami i powiem Wam szczerze, że dosłownie już po godzinie dwudziestej tak nam się zachciało spać. Y, I zobaczyłyśmy, że nasz psiaczek jest naprawdę bardzo, bardzo taki już uspokojony, wyciszony, y, więc stwierdziłyśmy, dobra, idziemy się położyć, bo noc może być różna i wówczas no nie pośpimy za długo. E, Natomiast powiem Wam szczerze, ku naszemu zaskoczeniu noc była tak spokojna, ale to tak spokojna. Nasz szczeniaczek ma już pół roku. Być może to jest, ale chociaż wiecie co, chyba to po prostu zależy od charakteru psa. Natomiast w ogóle, słuchajcie, nie płakała w nocy, nic się złego nie działo. Oczywiście sprawdzała e, co jakiś czas, czy jesteśmy, czy faktycznie w pokoju, tam gdzie mamy sypialnię, ona się boi. Jeszcze nie jest przekonana właśnie, e, jeśli chodzi o, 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 to, o ten pokój. E, więc tak naprawdę większość nocy spędziła sobie w salonie. E, ma dwa legowiska, jedno przygotowałyśmy jej właśnie koło naszego łóżka, a drugie właśnie w salonie zostało, tam gdzie przez cały dzień się e, znajdowało, żeby już na razie nie burzyć jej kompletnie, wiecie, e, całego tego nowego rytmu. Więc tam, gdzie było pierwotnie, tam zostało. Z czasem oczywiście przewidujemy inne miejsce w salonie, ale na razie niech będzie tak, jak jest, bo jakby wiecie, to pierwsze jest bardzo ważne, wrażenie i tak dalej. No i ona tam sobie spokojnie, słuchajcie, odpoczywała. Także mówię, raz na jakiś czas tylko zaglądała.
e, czy faktycznie jesteśmy, czy, czy jest wszystko w porządku, ale i tak wracała do salonu, więc mówię, drzwi miała otwarte, zostawiłam zapaloną też lampkę. E, mam taką świetną lampkę, którą można troszeczkę, wiecie, ściemnić, e, więc ona nie była taka, taka mocno e, <laughs> rozżarzona, tylko to było takie fajne, delikatne światło, e, dlatego też Bibi nasza e, cudowna czuła się po prostu bezpiecznie, no bo nie zna jeszcze mieszkania, więc e, po ciemku mogłoby być kłopotliwe przemieszczanie się po nim. E, znalazłyśmy rano niespodziankę. E, oczywiście miała naszykowane maty i tak naprawdę e, pani, która, e, wiecie, zajmowała się nią, mówiła, że ona jest nauczona korzystać z maty, ona ma pojęcie o tym, natomiast teraz w nowym miejscu widocznie jeszcze za dużo wszystkiego i powiem Wam szczerze, że niespodzianka nie wylądowała na macie, tylko wylądowała na dywaniku w kuchni. Więc no widzę, że tutaj będziemy musiały po prostu e, podjąć próby przypomnienia pieskowi, e, gdzie ta mata się znajduje do załatwiania, co tam należy robić, nie tylko przez nią przechodzić, e, więc to, ale to na spokojnie. Tak jak mówię, to wszystko na spokojnie, bez e, jakiegoś tam ogromnego ciśnienia, żeby psiaka niepotrzebnie póki co nie stresować. E, dzisiaj jest koszmarny deszcz. Koszmarny. Całą noc padało, nadal leje. E, pokażę Wam później, jak to wygląda, ale no powiem Wam szczerze, że naprawdę e, szkoda, bo nawet, nawet na balkon nie da się wyjść. Wszystko po prostu mokre. Wszystko. No deszcz oczywiście też potrzebny, nie mówię, że nie. I w sumie fajnie się złożyło, dlatego że dostałyśmy takie wytyczne, jakby ja ufam osobom, które... Co tam, koteczku?
Bibi niestety nie przyjdzie, bo śpi.
Bibi śpi, prawda? No mówię, jest taka pogoda, że my też chyba same byśmy najchętniej się położyły i przeleżały, prawda? Jest fatalna. Więc nie ma co się Bibi nawet dziwić. Um, właśnie, że ja ufam osobom, które zajmują się takimi psiakami, które znają te psiaki od podszewki. Um, I tutaj też zdaje się, słuchajcie, na, na naszą panią. I w wytycznych, które dostałam, była taka informacja, że najlepiej właśnie pieska tej rasy, bo ja jakby wiecie, o tej rasie teraz rozmawiamy, przetrzymać tak ze dwa dni w domu, żeby się oswoił, żeby nas zapoznał. To jest taki właśnie czas dla nas. I wtedy dopiero podjąć próbę spaceru. Więc w sumie, tak jak wspomniałam, dobrze się złożyło, że jest byle jak, dlatego że nie będziemy miały tego takiego poczucia właśnie jakiegoś, nie wiem, wiecie, zmarnowanego trochę czasu czy coś tam, bo faktycznie nie warto wychodzić na dwór, nie ma za czym, leje, jest mokro, jest tragicznie, więc tak to wygląda.
Cześć, Bibi. Chodź, musisz przyjść.
No i właśnie, i z tego też tytułu tak ważne jest przy tych psiakach, żeby one wiedziały w domu, gdzie ewentualnie mogą załatwić swoje potrzeby, no bo warunki pogodowe jak są trudne, no to też e, jakby
Mama, daj mi ją na rączki.
też na rączki Bibi, no to też jakby różnie może być z tymi spacerami, wiecie o co chodzi. Chodź, myszko, chodź do nas. Nie, poszła się porozciągać. <laughs> No, ale myślę, że jakby każdy właściciel tej rasy wie, o czym mówię, wie, o co chodzi i, i, i tyle. Co, kochanie?
Możesz pójść w domu.
Wiesz co, to za chwilkę, misiu, nie będziemy jej stresować. Wiesz, o co chodzi, ona se tu zagląda, wiesz.
Jak przyjdzie, to wezmę.
I tak, jak przyjdzie i zechce przyjść na rączki, to ją wezmę. Cześć, maluszku, chcesz do nas na rączki?
No, chcę.
Się skrada. Ej, chodź. Ogonek lata, tak? Och, no chodź. <laughs> Nie ma czasu. Zaraz pokażemy widzom naszą Bibi. Jak się uda, Nadusiu, to...
Ja wezmę ją na rączki, ja ją wezmę, okej?
Dobrze, kochanie. No, widzisz, na razie ona też do łazienki nie jest za bardzo przekonana, dlatego tak sprawdza, że jesteśmy i, yy, i idzie na swoje terytorium, tak? Słuchajcie, i okazało się, że nasz psiak jest ogromną spryciarą. I co ona Nadeńko wczoraj robiła?
Chowała się pod kanapę.
Chowała się pod kanapę, tak, i na nią wskakiwała z podłogi, tak? No więc my po prostu przerażone, przerażone tym, spokojnie, Nadunia, yy, podłożyłyśmy poduchy pod kanapę, yy, bo, no bo właśnie ten piesek yy, to nie jest jakiś, wiecie, yy, wybitny skoczek, w sensie one by chciały, tak, te psy skakać z jak najwyższych yy, wysokości, ale nie mogą.
O mama przyszła, chcę.
No więc słuchajcie, tak sobie poradziłyśmy i widzę, że schodki będą niezbędne. Oczywiście jest wiele szkół i yy, nie powinno się uczyć, wiadomo, psa przesiadywania na kanapie, ale my nie mamy z tym problemu i ja też właśnie nigdy nie miałam z tym problemu, także nasz pies pewnie będzie kanapowcem. No więc, kochani, tak to Tak to w wielkim skrócie wygląda. Cieszymy się, Naduniu, z obecności psiaka w domu?
Tak.
Tak. Nadusia tak przeżywa. Mówi, mamo, aż mi się chce płakać, bo to było moje największe marzenie, więc no naprawdę, słuchajcie, radość jest ogromna. Dobra, ja kończę make-up, zaraz się odzywam, bo tak co chwilę Wam uciekam z kadru. No dobra, gotowe. E, w ogóle jak tak sobie pomyślę, że jesień nadchodzi i że o szesnastej, wiecie, zacznie robić się ciemno, a w tym sztucznym świetle, no to to wszystko tak wygląda, jak wygląda. E, to mieszkanie ma też e, okna tylko na jedną stronę, nie ma tej gry światła, wiecie, co ja uwielbiam, więc no nie jestem szczęśliwa, że te obrazy będą jako, jakie będą, a przy vlogach, no to też jakby bieganie wszędzie z lampą, no to, to, to wtedy nie jest vlog. To wtedy nie jest vlog. Oczywiście jak się gotuje, gdzieś tam jak jest to konieczne, no to jasna sprawa, ale gdzieś właśnie jak chce się usiąść, po prostu zwyczajnie pogadać, ale dobra, jakby pomijamy, pomijamy. W każdym razie no dzisiaj jest już taki ciemny dzień i no i zobaczcie, to, to w ogóle wszystko zupełnie inaczej wygląda przy świetle sztucznym. Ehm, dobra, w każdym razie, słuchajcie, chciałam Wam też tylko powiedzieć, że psiak wczoraj zjadł pierwszą kolację tutaj u nas w domku, co naprawdę bałam się, że może być kłopotem, bo z reguły, no jak pojawia się taka właśnie tęsknota, ten pier- te pierwsze kilka dni dla psiaka to jest ogromne przeżycie i myślałam, że tej kolacji nie zje, ale słuchajcie, naprawdę pochłonęła wszystko, więc super. I śniadanie też zjedzone, tak więc powiem Wam szczerze, to mnie naprawdę bardzo cieszy, bo znaczy, że naprawdę fajnie się tutaj z nami czuje, gdzieś tam się odnajduje już w tych, w tych warunkach i, i, i w tym nowym domku, więc to, to, to napawa optymizmem. No, a ja słuchajcie, na sobie mam taką domową stylówkę. Pamiętacie, jak Wam pokazywałam ten top z Gymsharka, który kupiłam w second handzie? No to tak się prezentuje. Powiem Wam szczerze, że jest naprawdę szalenie wygodny, fajny, em, ładny, no i wygląda jak nowy. A do tego mam takie zwykłe kolarki z cztery F bodajże. No i tyle. Ehm, dobrze, także tak, ja zrobiłam dzisiaj, słuchajcie, chyba trzy prania, jak nie lepiej. E, I mam problem w ogóle, wiecie, gdzie to porozwieszać, gdzie to suszyć. Całe mieszkanie jest po prostu zawalone mokrym praniem. Wszędzie, ono jest po prostu wszędzie, gdzie <laughs> tylko możliwe, ale musiałam to zrobić. Musiałam to zrobić z racji tego, że w tygodniu może być um, ciężko o takie jednorazowe, duże ilości prania, raczej jedna pralka wtedy pójdzie na dzień, a trochę nam się tego, nie ukrywam, uzbierało. Dobra, idę, pokażę Wam naszą pięknotę. Dzień dobry, a Wy w ogóle oglądacie na YouTubie Spółkę Z O O, prawda? Czyli taki kanał też, gdzie jest Gutek, są psiaki, nie wiem, czy mogę Wam to Pokazać, czy to nie jest, wiecie, na zasadzie już jakiejś tam prywatności. No w każdym razie spółkę z dziewczyny sobie włączyły ym, i Bibi zagląda, tak? Bo słyszy zwierzątka, widzi zwierzątka i jest takim małym dzisiaj naszym śpiochem i takim przytulankiem. Ale rano jak tylko cię zobaczyła, była tak radosna, prawda? Machała ogonkiem i już naprawdę widać, że jest bardzo, bardzo za Nadusią. No i zobaczcie, nie opuszcza jej na krok. Także tam, gdzie Nadusia, tam i Bibi, więc super.
A za tobą to nigdy.
No, za mną tak troszkę, a jednak widzi, że ja jestem tym człowiekiem zastępczym, nie? <laughs> Śmiejemy się z Nadeńką. <laughs> Super dziewczyny. Tutaj zobaczcie, między innymi porozwieszałam sobie w taki sposób swetry. Wszystkie pochodzą z lumpa z wczoraj i to są takie perełki, ale jak to wyschnie, tutaj jeden też wymaga o ogolenia koniecznie, to ja Wam o nich wszystko opowiem, pokażę i ja nie wiem, czy wszystkie ze mną zostaną, czy nie pójdzie coś też na Vinted, e, dlatego że ja po prostu wiele razy dostawałam pytania, gdzie Ty znajdujesz takie cuda i w ogóle, i w ogóle, więc tak pomyślałam, że no właśnie, czasem jak takie cuda poznajduję, no to mogę się właśnie e, nimi poprzez Vinted z Wami podzielić w jakiś sposób. Um, i, I tak, i ktoś skorzysta. Fajne składy, mamy kaszmir, mamy wełnę merino, mamy bawełnę, um, no ale dobra, to tak jak mówię, jak już te swetry dojdą do siebie, więc no powiem Wam, łupy wczorajsze całkiem, całkiem fajne, chociaż jak widzicie nie jest tego dużo. Jeszcze mam dwie rzeczy, ale przypadkowo po prostu <laughs> moja mama wzięła je do siebie w innej reklamówce. E, także, ale tamte to są takie fajne, dla mnie jedna i dla Nadusi, takie typowe e, do domu, po domu, e, a te to właśnie takie super swetry z fajowymi składami. A obiad dzisiaj mamy bardzo różny. Nadusia wcinała pierogi. Moja mama zaopatrzyła nas właśnie w pierożki ruskie. Pomroziłam je po cztery albo pięć sztuk. To też mama <laughs> pakowała. Ja tylko właśnie wrzuciłam do zamrażarki, więc taka idealna porcja na raz dla Nadusi. Ja natomiast zrobiłam ten makaron, o którym Wam mówiłam i którego coś zrobić nie mogłam, ale jest makaron z pomidorkami koktajlowymi, oliwą, czosnkiem i pietruszką. On jest z Thermomixa. Tam znajdziecie przepis. Powinien być makaron spaghetti, ale miałam kokardki, więc taki oto powstał. Bibi, a co ty wzięłaś?
Kapcia.
Pierwsze łobuziarstwo mamy, co, Nadunia? Słuchajcie, ma trzy pluszaki. Nadusia jeszcze jej tam jakieś inne zabawki dała.
Tylko kapcia.
Ale najlepszy jest kapeć Nadeńki i tak cały czas go wciąga sobie do końca i gryzie. <laughs> Ty łobuz jesteś i powiedz wszystkim, co ty się nauczyłaś wskakiwać?
Na łóżko.
Nauczyłaś się wskakiwać na kanapę?
Na?
Bibi, nie wolno.
Na? Ma, wolno! Wolno, bo was ugryzę w nosy.
Tu panują wasze zasady, dziewczyny, tak?
Ciepcie się.
<laughs> Wasze zasady tu panują.
A, to łaskocze.
Dobranoc, widzowie. Żegnamy się.
Dobranoc.
There's a new